W gospodarstwie, gdzieś na grzędzie, tam gdzie kury mają domek, ta historia dziać się będzie, kiedy słońcem błyśnie dzionek. Kura matka, cała w piórach, po kurniku w nerwach lata. Ziarnko w koło wydziobała, kurze z kątów już wymiata.
Taka jestem dziś zajęta. To nie jest na moją głowę. Już za kilka dni są święta. Jeszcze nic jest niegotowe. Gospodyni będzie chciała jajka wybrać tu na grzędzie. Co ja zrobię? Co ja zrobię? Co to będzie? Co to będzie? Wszystkie kury, gęsi, kaczki jajka swoje dziś malują. W kropki, w paski, w szlaczki na Wielkanoc się szykują.
I tak kura narzekała, przy sąsiadach biadoliła, aż zająca gdzieś spotkała i o radę go prosiła. Zając mądry niesłychanie, był najstarszy w tej zagrodzie. Miał wśród zwierząt szanowanie, z każdym żył w największej zgodzie. Gdy wysłuchał, w czym jest problem i co naszą kurę męczy, stwierdził.
To nie jest zabawa.
Ruszył wąsem swym zajęczy.
Sama jaj nie pomalujesz, bo talentu wcale nie masz. Bazgrzesz jak kura pazurem. Rady sobie przy tym nie dasz. Jest ratunek, moja kurko, by zdziwiły się sąsiadki. Musisz wyjść poza podwórko. Wiosna tam maluje kwiatki. Pracę swoją już zaczęła, trawę swą zazieleniła, teraz się za kwiatki wzięła. Spieszy się, bo się spóźniła.
Mój zajączku, mój kochany, jakżeż ja ci się odwdzięczę? Problem mój jest rozwiązany. Pozwól, że cię ucałuję.
Ale zając, gdy usłyszał, że go kura chce całować, biegł tak szybko, że aż dyszał i próbował gdzieś się schować. Kura krótkie nóżki miała, latać też nie potrafiła i choć bardzo się starała, wcale go nie dogoniła. Na swą grzędę powróciła, jajka wszystkie pozbierała, uważając, by nie zbiła, za podwórko poturlała.
Szybko, szybko, moje dzieci, taka szansa jest przed wami. Wiosna swym słoneczkiem świeci. Dziś będziecie pisankami.
Mamo, mamo, chcę mieć kwiatki od stóp aż po samą głowę. Niech to będą nawet bratki, płatki mają fioletowe.
Mnie się marzą kropki duże, na skorupce malowane. Nikt nie powie jajo kurze, lecz pisanką będę zwane.
A ja paski chcę mieć ładne. Niech mi wiosna namaluje takie równe, takie zgrabne. Paski moda dziś panuje.
Poturlały się jajeczka równo razem przez podwórze. Droga, lasek, łąka, rzeczka, aż dotarły gdzieś pod wzgórze. Pani wiosna tam siedziała, zieleń sukni, ciepło słonka, piękne kwiaty malowała i śledziła lot skowronka. Obok gdzieś na jednej nodze bocian żabki wypatrywał. Motyl latał, a po drodze pszczółkę w paski zagadywał. Kura, widząc ten obrazek, bardzo mocno się wzruszyła.
Patrzcie, moje drogie dzieci, zima właśnie już się kończy. Pani wiosno, ja tak proszę. Wszyscy jajka już malują, ja niestety białe znoszę. Pomóż mi je pomalować. Paski, kropki oraz kwiatki na Wielkanoc przygotować, by nie śmiały się sąsiadki.
Droga kurko, pracy tyle. Łąki, pola i ogrody. Mogę ci poświęcić chwilę. Muszę w rzece stopić lody. Jajka szybko ozdobimy. Niech ustawią się tu w rzędzie. Hmm, zaraz coś tu wymyślimy. Nic się nie martw. Dobrze będzie.
Wyciągnęła farbki małe, suknią swoją zakręciła. Kurze jajka dotąd białe, pisaneczki zamieniła. Wielka była radość kurza, wiośnie długo dziękowała, a że szła już pierwsza burza, jajka swoje pozbierała. Gdy wróciła do kurnika, gospodyni już tam była. Wzięła jajka do koszyka i tak bajka się skończyła. Od tej pory w tej zagrodzie, kiedy wiosna łąki kwieci, wszystkie kury w wielkiej zgodzie niosą do niej swoje dzieci.
Wesołego Alleluja!
Te mazurki ozdobione migdałami, te koszyki wypełnione pisankami, te baranki ulepione z marcepanu, bazie kotki od staruszki ze straganu. To są znaki tradycyjnej Wielkanocy, kiedy życie się odradza do swej mocy. To znaki rozbudzonej świeżo wiosny. Świat się staje znów zielony i radosny. Świat radosny, świat radosny, świat radosny. Te palemki od bibuły kolorowe, baby z lukrem wyrośnięte podrożdżowe. No a potem jeszcze lany poniedziałek. Śmigus dyngus, pełen mokrych niespodzianek. To są znaki tradycyjnej Wielkanocy, kiedy życie się odradza do swej mocy. To znaki rozbudzonej świeżo wiosny. Świat się staje znów zielony i radosny. Świat radosny, świat radosny, świat radosny. To są znaki tradycyjnej Wielkanocy, kiedy życie się odradza do swej mocy. To znaki rozbudzonej świeżo wiosny. Świat się staje znów zielony i radosny. Świat radosny, świat radosny, świat radosny.